Czwarty dzień do wyprawy. Dalej jestem chora, ale dzisiaj podejmuję próbę spakowania się. Nie mam tutaj jeszcze wszystkich rzeczy. Będę musiała jeszcze w piątek iść do sklepu. Próba numer jeden. Dzisiaj sobie przypomniałam, że moja przygoda w ogóle w internecie zaczęła się od pielgrzymki do Częstochowy, chyba z osiem lat temu. Koleżanka mnie poprosiła, żeby z nią iść, bo ja nie jestem religijna. Trzeciego dnia dostałam takiej silnej anginy, że musiałam wracać do domu. Przez te trzy dni przeszłam z pięćdziesiąt kilometrów, a koleżanka po mnie przyjechała i w półtorej godziny byłam z powrotem w domu. <laughs> Ale miałam anginę wtedy, łomatko. No, nie jest tak źle, jak to ładnie poukładam, to powinnam się zmieścić. Jeszcze muszę iść po ręcznik. To tutaj. Nie, widzowie, nie jest tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. No, ja dam radę, nie jest tak źle.